Jeden z naszych klientów zapytał w nerwach, czy jesteście w stanie stworzyć system, który wreszcie ogarnie zarządzanie premiami i celami? Bo problem rósł u niego z każdą rozmową i każdym kwartałem. Dostępne na rynku rozwiązania nie pasowały, były zbyt sztywne, zbyt ogólne, a dzień wypłaty premii zamiast być przyjemnym dla pracowników momentem nagrody, za każdym razem stawał się festiwalem pytań i pretensji. Z czego wynika ta premia? Dlaczego on ma więcej? Gdzie są zasady? Znasz to? Bardzo często zdarza się, że szef nie wie, co odpowiedzieć, bo niektóre kryteria naliczania premii ustalano ustnie, inne były w Excelu, a część gdzieś w mailach, które powstały jeszcze zanim pojawił się w firmie. W takich okolicznościach po obu stronach biurka pojawia się frustracja, złość, nieufność. A sytuacja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej, gdyby używano HRcode KOR, czyli kompleksowej oceny rozwojowej. Chcesz, żeby premie przestały być źródłem napięcia, a stały się motywatorem? Chcesz mieć jasne zasady, które naprawdę działają? Chcesz w końcu rozliczać cele tak, żeby wszyscy rozumieli, dlaczego i za co? Przetestuj HRcode KOR za darmo i zobacz, jak może wyglądać uczciwy, przejrzysty i spokojny system premiowania. Porozmawiajmy. Zarezerwuj termin w moim kalendarzu. To do niczego nie zobowiązuje, ale za to sprawdzisz, czy nasze rozwiązanie pasuje do Twojej organizacji.